Prosimy Cię, Duchu Święty, otwórz nasze serca i umysły na to słowo, które chcesz dzisiaj do nas skierować. Posłuż się mną, aby powiedzieć to, co mam powiedzieć, abyśmy je zrozumieli i przyjęli z miłością. A Ty, Maryjo, ochraniaj to słowo. Niech będzie dla nas mocą i światłem. Niech rodzi w naszych sercach wiarę i umacnia ją. Usiądźmy sobie. Moi drodzy, dzisiejszy dosyć długi odcinek z Księgi Daniela mówi nam o bardzo ciekawej rzeczy. Otóż tu jest mowa o królu Dariuszu i o jego przyjacielu Danielu. I król wydał sobie taki nakaz, że nie wolno do żadnego Boga się modlić, tylko do właśnie tego króla, który po prostu no tak sobie wymyślił, bo uznał się za Boga. I był człowiek Daniel, człowiek prawy, kochający Pana Boga. I on się nie dostosował do tego dekretu i tak się złożyło, że w domu miał okna i ludzie zauważyli, że on się modli. I zebrała się grupa osób, wrogów Daniela, którzy postanowili go zniszczyć, zgładzić i donieść na niego. I co się okazuje? Oni za wszelką cenę chcą, żeby Daniel został ukarany śmiercią. Więc znaleźli go, potem poszli do króla. Król powiedzieli, że królu nie możesz zmienić odwiecznego prawa, ponieważ nie masz takiej możliwości, prawo wiąże ci ręce. Niestety Daniel musi umrzeć i musi zginąć. Zauważmy, ile determinacji, ile zabiegów, ile czasu i wysiłku włożyli ci ludzie, żeby Daniela nakryć na modlitwie, donieść na niego i doprowadzić do tego, żeby był wrzucony do jaskini lwów. I co się dzieje? Widzimy dalszy ciąg. Król musi to uczynić, ale król mocno wyznaje wiarę. To jest niesamowite. Król powiedział do Daniela, kiedy wrzucali go do jaskini lwów: Twój Bóg, któremu tak wytrwale służysz, uratuje cię. Niesamowite. Zauważmy, tak jakby ten król, który najpierw uznał siebie za Boga, potem mówi do Daniela: ty masz Boga, twój Bóg jest mocniejszy niż ja i on cię uratuje. Czyli król jest po stronie Daniela, natomiast ci donosiciele są jego wrogami. Oni czekają na wielką satysfakcję. Donosiciele wszelkiego rodzaju, bo moi drodzy, tacy byli, są i będą. Tak jak to do końca świata będą tacy ludzie. Oni po prostu działają, aby kogoś zniszczyć i mieć z tego wielką satysfakcję, że dopięli swego. A potem jak już zniszczą jedną osobę, to potem szukają następnej i następnej i następnej. To już tak jest i tego nie zmienimy. I oni są wszędzie, w każdym środowisku, wszędzie tacy ludzie są. I co się dzieje?
Król oczywiście musiał wypełnić rozkaz, bo nie mógł złamać odwiecznego prawa Medów i Persów. Całą noc pościł, prosił Pana Boga, żeby ocalił Daniela i z samego rana udaje się do jaskini i woła głośno. Danielu, sługo Boga żywego, czy Bóg, któremu służysz tak wytrwale, mógł cię wybawić od lwów? I co? Wtedy Daniel odpowiedział: królu, żyj wiecznie, mój Bóg posłał swego anioła i on zamknął paszczę lwom. Czyli sytuacja beznadziejna. Czy Pan Bóg mógł uratować Daniela od jaskini lwów od kary? Mógł. Ale o tym na pewno nie pisałaby księga Daniela. Nikt by o tym nie wiedział. Bo Pan Bóg, moi drodzy, nie ratuje od jaskini lwów, tylko Pan Bóg ratuje w jaskini lwów. I moi drodzy, my jako ludzie wierzący też będziemy przechodzić różne próby wiary, bo widzimy, że zaczyna się bardzo mocne prześladowanie Kościoła. Nie wiadomo, co będzie i jak będzie, ale co z tego wynika? Pierwsza sprawa, Pan Bóg nagradza wierność. Daniel wiernie służył Bogu. Wiernie, to jest tutaj kluczowe słowo w tym odniesieniu do tej osoby, to jest wierność. Wiernie służył Bogu. Więc jeżeli wiernie służysz Bogu, no to będziesz miał, od razu się pojawią ludzie, którzy cię będą nie lubić, wręcz nienawidzieć i na ciebie doniosą. I oni mieli dużo siły, dużo satysfakcji z tego powodu, ale przyszedł moment krytyczny, kiedy Pan Bóg uratował Daniela i Daniel wyszedł z jaskini lwów. Wtedy król nakazał wrzucić do jaskini tych wszystkich donosicieli, ale nie tylko ich samych, ale też ich żony i dzieci. To była dla nich straszliwa porażka. Ta satysfakcja, którą mieli, kiedy wrzucono do jaskini lwów Daniela, na pewno się cieszyli, prawdopodobnie zrobili sobie jakąś imprezę, że największy ich wróg został pokonany. Potem to się wszystko odwróciło przeciwko nim w sposób straszny i okropny. Tak kończą ci tego typu ludzie. Ich koniec jest zawsze taki. Dlatego, moi drodzy, tutaj widzimy, co z tego wynika dla nas. Jeżeli jestem wierny Bogu, On jest zawsze ze mną. I oprócz tego, że On jest ze mną i mnie uratuje, tutaj widzieliśmy na pewno wiara króla Dariusza w Boga żywego została potwierdzona. Nie znamy dokładnie wiary tego króla, co było dalej, jaką on miał wiarę czy coś. Ale tego typu wydarzenie potwierdziło mu, że Pan Bóg jest Bogiem. I Ewangelia dzisiejsza, moi drodzy, widzimy, jak tak zbliżamy się do ostatniego dnia końca, czyli końca roku liturgicznego. Zauważmy, każdy rok się kończy.
I rok kalendarzowy, i jesteśmy coraz starsi, i coraz mądrzejsi, albo nie. Tak samo rok liturgiczny się kończy, zbliżamy się do końca, który ma analogię z biegiem czasów, z biegiem dziejów. Moi drodzy, z każdym dniem, z każdą godziną, minutą, sekundą przybliżamy się do tego momentu. I narasta napięcie, narasta dramatyzm sytuacji, które opisuje Jezus. I w tym fragmencie z 21 rozdziału Ewangelii Świętego Łukasza Jezus mówi najpierw o karze, która spotka Jeruzalem, Jerozolimę. Skoro zobaczycie Jerozolimę otoczone przez wojska, wtedy wiedzcie, że spustoszenie jest bliskie. I to się dokonało <clears throat> w roku 70. Tutaj Jezus daje instrukcję, co wtedy trzeba robić i co się będzie działo później, po tym okresie, kiedy już Jerozolima zostanie zburzona, nastąpi czas pogan, a Jeruzalem będzie deptane przez pogan, aż czasy się wypełnią. Czyli następuje czas pogan. Wiemy, świątynia zburzona i moi drodzy, i tutaj nie wiemy, w jaki ten czas jest dokładnie, w jakim momencie historii jesteśmy. I od tego momentu już Jezus przechodzi do czasów ostatecznych. Kiedy te czasy pogan się wypełnią. Tutaj mamy, wypełniają się czasy pogan i mamy kolejny etap w dziejach. Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec huku morza i jego nawałnicy. Czyli pewne wydarzenia, które będą miały miejsce, spowodują strach i bezradność ludzi. I co? I jest nawet powiedziane, że ludzie będą mdleć ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi. Czyli tak jak Jerozolima odebrała karę za swoje czyny, tak ziemia również odbierze karę za swą niewierność Bogu. I to jest oczywiste, to tutaj o tym mówi Jezus. Albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z mocą i wielką chwałą. To będzie ten moment, kiedy ujrzą Jezusa. Wszyscy Go zobaczą. I co Jezus mówi? Czy my mamy odbierać bardzo tak negatywnie, emocjonalnie tą zapowiedź, to proroctwo, mamy bać się i mdleć ze strachu? Nic podobnego nie. Jezus zawsze mówi na odwrót. Jak coś się dzieje dramatycznego, to ty się masz nie bać i masz się cieszyć. I wtedy co? A gdy to dziać się zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. My często skupiamy się na sytuacji zewnętrznej, co się będzie działo, jakie będą trzęsienia ziemi, czy będzie jakiś potop, czy jakiś ogień z nieba spadnie. Co to wszystko będzie? A Jezus mówi, co ty się martwisz?
Ty wtedy się ciesz. Podnieś głowę, nabierz ducha, bo zbliża się Jezus, twój odkupiciel. On cię kocha, On cię uratuje z każdej sytuacji. Nie ma takiej sytuacji dramatycznej, z której On by cię nie mógł wyciągnąć. Tylko jaki jest warunek? Musisz Go kochać. Musisz pełnić Jego wolę. I to, co mówi nam dzisiejsze pierwsze czytanie. Musisz Mu wiernie służyć. Służyć Mu wiernie, to znaczy, co zrobić? Na czym polega ta wierna służba Panu? Patrzeć i badać serce, aby było czyste. Aby nie było tam grama nienawiści, złości, gniewu, żalu, zemsty, niechęci do kogokolwiek. Przyjmować Jezusa w Komunii Świętej, czyli co? Czyli On ma być w nas. Bo kiedy przyjmujesz Jezusa, On jest w twoim sercu. On tam jest. Ale wiemy, że tak jak sprzątamy mieszkanie co jakiś czas, bo gdybyśmy tak przestali sprzątać, to nie było zbyt fajnie. Musimy raz w miesiącu co najmniej się spowiadać, bo grzeszymy, upadamy codziennie 7 razy albo i więcej. Jeżeli są grzechy lekkie, to obecność Jezusa te grzechy niszczy. Natomiast jeżeli grzechy ciężkie, to ten Jezus, no niestety wyrzucamy Jezusa z naszego serca, więc jeżeli nam się zdarzy grzech ciężki, od razu do spowiedzi, aby Jezus znowu mógł być w nas. I modlić się, mieć z Nim relację, chodzić w Jego obecności. Co to znaczy? Ksiądz Dominik tak pięknie tłumaczył. Wyobraź sobie, że gołąb usiadł ci na ramieniu. I ty nie chcesz, żeby uciekł. Co musisz? Nie możesz wykonywać żadnych gwałtownych ruchów i cały czas pamiętać, że On jest. I tak Jezus, kiedy jest w sercu, to co? Ty nie musisz zwracać się do Niego nie wiadomo jak. On jest bardzo blisko ciebie. Możesz sobie z Nim rozmawiać, możesz Go uwielbiać. Możesz się cieszyć Jego obecnością, kiedy jest ci ciężko czy trudno. On jest w tobie. Daje ci moc, jest źródłem nadziei. Kiedy jest ci smutno, kiedy popadasz w depresję, a masz czyste serce i Jezus w nim jest, to w tym momencie depresja, duch depresji nie ma dojścia do ciebie. A jeżeli zaatakuje cię z zewnątrz, to Jezus sobie z nim poradzi. Wystarczy powiedzieć: Jezu, ratuj. Jeżeli przychodzi pokusa, na przykład do grzechu ciężkiego, to co? Jezus jest w sercu. Powiesz: Panie Jezu, nie pozwól na to. Ja nie chcę Cię wyrzucić z serca. Proszę Cię, daj mi siłę, łaskę, abym zachował Cię we mnie. Pomóż mi. I tak samo zwracaj się do Maryi. Ona jest wielką opiekunką i naszą orędowniczką. Ona nas wspiera i wspomaga. I o to, moi drodzy, chodzi. To jest proste, tu nie trzeba żadnej filozofii. Kochani, tu nie trzeba studiować teologii, nie trzeba nie wiadomo słuchać jakichś tam nie wiadomo ludzi, którzy opowiadają coś na internetach. Tylko co? Mieć żywą relację z Jezusem. I będziemy doświadczać cudów co najmniej takich jak Daniel. I niech się tak stanie. Amen. A teraz.